Idziemy na zakupy razem. Jesteśmy w nowym centrum handlowym, w którym jest IKEA połączona z wieloma innymi sklepami. Możemy zjeść lody, które sami sobie skomponujemy. Bardzo fajny pomysł. A my pędzimy jako pierwszy sklep do Zary. Kupić ze dwie rzeczy, a później idziemy dalej. Zobacz, idę w moich nowych butkach ugg, które uwielbiam. Już się z nimi nie rozstaję. Pierwsze zakupki zrobione. Zara. Idziemy dalej. Następna torebeczka. Ciao.
Hej, witam Was w nowym filmiku. Bardzo Wam dziękuję, że komentujecie moje filmiki, piszecie mi, jakie filmiki chcielibyście zobaczyć. Mój nowy haul. Zrobiłam dość troszkę zakupów. Jak już Wam zapowiadałam, że takie zakupy będą, czekałam na promocję. Czekałam na wielkie zniżki we włoskich sklepach, dlatego już od jakiegoś czasu powstrzymywałam się, nie kupowałam nic i zaczęłam kupywać nowe rzeczy. Pierwszy dzień promocji. Straszne, straszne, straszne zamieszanie w sklepach. Ludzi pełno, brak miejsca parkingowego, naprawdę masakra. Które rzeczy to będą prezenty świąteczne. Podzielę troszeczkę te filmiki, bo troszkę się tego wszystkiego nazbierało na ubrania, ubrania dziecięce i moda dziecięca i biżuterię, dodatki, które pojawi się w kolejnym filmiku, bo nie dam rady tego wszystkiego wrzucić do jednego nagrania. Zacznijmy może od tego, jakie prezenty dostałam na święta, o co poprosiłam świętego Mikołaja. Poprosiłam, by przyniósł mi ładną kurtkę. Doskonale opisałam ją w moim liście do świętego Mikołaja. Napisałam mniej więcej kolor, formę, kształt, sklep, adres, numer <laughs> telefonu, wszystko to, co jest możliwe. No i Mikołaj się nie pomylił, nie było zbyt dużej możliwości pomylenia się. Poprosiłam o moją kurteczkę Colmar. Jest to firma Made in Italy, całkowicie robiona we Włoszech. Są to kurtki, które tu we Włoszech są naprawdę bardzo modne. Chyba 80% populacji włoskiej nosi te kurtki. <laughs> Nie no, teraz tak żartuję. Jest to kurtka dość droga, bo za taką kurteczkę trzeba zapłacić 370 euro. To nie jest mało. Prawdziwy puch, bardzo delikatna, cieplutka. Ma taki bardzo modny w tym sezonie metaliczny kolor i zapina się tak troszkę na krzywo. Podszewka różowa dodaje jej charakteru. Zapinamy podwójny zameczek takim wysokim kołnierzem, który chroni nasze gardło, by nie było zimno. Bardzo mi się podoba, elegancko i sportowe, można wszystko ubrać i to jest fajne w tej kurtce, że kiedy wchodzę do ciepłego pomieszczenia, nie czuję od razu gorąca, bo ta kurtka przepuszcza i nasze ciało oddycha. To nie jest syntetyczna kurtka, więc to kurteczka troszkę droga, że tak powiem. Kolejnym prezentem świątecznym, jeśli chodzi o ubrania, są moje super nowiutkie buciki ugg. Powiem Wam tak. Od jakiegoś czasu chciałam te buty. To są buty, które też są bardzo modne tutaj we Włoszech. Dużo młodzieży, nawet pań starszych nosi te buciki. Ja na nie tak troszkę spoglądałam od jakiegoś czasu w sklepach, ale też nie kosztują mało, bo kosztują od 200 euro wzwyż, w zależności od sklepu, bo te klasyczne, takie troszkę niższe, kosztują około 150 euro. Jeśli już damy jakiś dodatek, tak jak te są z tego sezonu, z tej zimy, już kosztują o wiele, wiele więcej. Nie wiem dokładnie, ile mój mąż za nie zapłacił, bo dostałam je pod choinkę, ale myślę, że gdzieś około 230 euro kosztują. I co? Zawsze na nie patrzyłam, to jest ich znaczek rozpoznawalny z tyłu, ale zawsze uważałam, że są troszkę za drogie. Tu nie opłaca się kupywać tego typu butów za takie pieniądze i bardzo się pomyliłam. Przejdźmy do zakupów. Od jakiegoś czasu szukałam fajnych spodni, lubię leginsy, ale niezbyt obcisłe w pasie, ze względu na to, że często pracuję w pozycji siedzącej i nie lubię, kiedy mnie uwierają tutaj w pasie. Oczywiście jak zjem obiad, to wtedy robią się bardziej ciasne, jak jestem na czczo, to na pewno są bardziej luźne, tak jak wszyscy ludzie mają. Czekałam na promocję, bo już wiedziałam, że będą i wtedy kupiłam sobie dżinsy. Kupiłam sobie dżinsy w Calzedonii. To jest pierwsza para z takim wysokim stanem. Zwykłe, obcisłe dżinsy aż do samego dołu, które bardzo lubię. Nie brudzą się, jest to bardzo modny kolor i świetnie mi się je nosi. Zakupiłam sobie też takie dżinsy w odcieniu beż, bo też je lubię. Takie troszeczkę mają dziwne kieszenie z przodu, ale nie szkodzi. Takie spodnie kosztują 30 euro, a ja je kupiłam za 15, także bardzo opłaca się właśnie poczekać na takie promocje we Włoszech, bo wtedy możemy kupić wiele rzeczy za naprawdę dużo niższą cenę. Trzecią parę spodni, którą kupiłam w Calzedonii, są czarne leginsy, które też bardzo lubię. Często je ubieram do pracy, bo musimy mieć taki raczej ciemny kolor naszego ubrania. I ja mam dużo takich swetrów luźnych, lubię też takie koszule i wtedy takie leginsy jak najbardziej dobrze wyglądają. I powiem Wam jeszcze, że dla mojej córeczki też kupiłam identyczne i mamy takie same spodnie. Potem przerzuciłam się na swetry. Powiem Wam tak, szukałam swetru, który by był zrobiony z kaszmiru albo mieszanego kaszmiru, żeby już nie był aż taki bardzo drogi. I powiem Wam szczerze, naprawdę ciężko mi było znaleźć. Wiele swetrów, szukałam właśnie swetrów takiego kształtu.
Ten kupiłam w Zarze. 39 euro za niego zapłaciłam, jak się teraz nie mylę. Nie jest to jakaś nie wiadomo jaka jakość, jeśli chodzi o materiał. No właśnie. Akryl, elastyna, poliester, także nie jest to nie wiadomo jaka jakość. Ale bardzo lubię ten sweter, bardzo dobrze się w nim czuję. Dałam zdjęcie na Facebooka i na Instagrama właśnie w tym sweterku i w tych jeansach, które dziś mam na sobie. I bardzo Wam się spodobał. Wiele z Was pisało do mnie, skąd jest ten sweterek. Ma taki szarawo-beżowy kolor, taki bardzo luźny. Niestety nie dostałam eski i kupiłam sobie M-kę, ale odpowiadało mi to ze względu na to, że ja właśnie chciałam taki bardzo luźny, sportowy, ciepły sweterek. Także uważam, że jest to hit tego sezonu. Nawet wstawiłam Wam na moim blogu pierwszy raz od 6 miesięcy post. Postanowiłam, że będę nadrabiać teraz zaległości na moim blogu. Uważam, że jest to hit tego sezonu. No i jeszcze jeden sweterek, który też dostałam w dużej zniżce. Jest w takim samym odcieniu jak tamten, taki bardziej beżowy. Troszkę cieńszy, jak widzicie, pod nim trzeba ubrać jakąś taką bluzeczkę, bo on jest lekko prześwitujący. Made in Italy. I normalnie ona kosztowała 25 euro, nie, 35 euro kosztowało. Później było zniżka na 25, a na koniec kupiłam ją za 15,90. Jest to też taki wygodny sweterek, bo jak go tak ubierzemy, to ma obcisłe rękawki. A tu jest taki bardzo luźny, z tymi kieszonkami. Ja teraz stawiam na wygodę ze względu na to, że często biegnę, jestem w pracy, mam mało czasu, nie mogę w pracy być taka wyszykowana, wszystko fajnie wypindzona, a nie mogę się ruszyć, pędzelkiem dotknąć, jednak muszę mieć wtedy taki komfort ruchu. W ogóle zauważyłam, że tak naprawdę bardzo modne w tym sezonie są rzeczy large, rzeczy oversize, także stawiajcie na rzeczy wygodne, bo i rzeczy troszkę luźne, naciągnięte, że tak powiem, są bardzo, bardzo sexy. Kolejnym sweterkiem, też bardzo klasycznym, na którego już troszkę polowałam, jest mój golf. Jest to firma Vicolo Nordland. Bardzo fajna bawełna, jest to fajna firma, która tak robi porządne rzeczy. Widać to, jak się nosi te rzeczy, jak się je pierze, bo są dobrze wykończone te ubrania, nie tracą koloru i są naprawdę świetnej jakości. Ten sweterek kosztował 57 euro, a ja go dostałam za 29 w dużym, też uważam, że jest duża zniżka. To jest taki klasyczny golf, ale bardzo mi się podoba, bo ubiorę go do takich wysokich jeansów z dużym, wysokim stanem i jakiś taki duży łańcuszek na górę. Czy taki długi z dużym wisiorkiem, czy taki przy szyję, bardzo świecącym i doda mu klasy, będzie wygodny, cieplutki, ale też na pewno bardzo, bardzo szykowny. Zrobiłam sobie też duże zakupy w Intimissimi i w Calzedonii, jak widzieliście na początku filmiku. Wzięłam sobie wiele par skarpetek. Robię tak co roku, że jak zaczynają się promocje, to kupuję 10 par skarpetek dla mnie, 10 par skarpetek dla córki, 10 par skarpetek dla mojego syna i tak samo dla mojego męża. I wtedy mi to starcza, bo są przecenione o 50%. Kupiłam sobie też rajstopki i nie są to rajstopy klasyczne, ale kupiłam sobie takie właśnie do tych moich długich swetrów, do których ubieram tylko rajstopy. Są to rajstopy, które u góry są przeźroczyste i wszyte mają już takie jakby kolanówki, jak widzicie. Bardzo, bardzo fajne. Ja lubię, mój mąż też lubi, docenia, kiedy ubieram takie rajstopki troszkę fikaśne. Też je dostałam w super promocji. Zamiast 8 euro zapłaciłam za nie 3,95. I kupiłam sobie jeszcze jedną parę. To są już rajstopki takie troszkę wygimaśne. Kosztowały normalnie 10 euro, zapłaciłam za nie 5 i one są takie troszkę, jak widzicie, niby w kratkę, niby w krzyżyk, ale ja lubię takie rajstopy właśnie troszkę grube. Na pewno świetnie będą wyglądać na nogach. Widziałam te rajstopy na manekinie i naprawdę bardzo mi się spodobały, świetnie wyglądały. Kto mnie już z Was śledzi od jakiegoś czasu, ten wie i widział mnie na zdjęciu sylwestrowym w moich body takich z koronki i zdradzę Wam sekret, gdzie kupiłam te body. Bardzo na nie polowałam, tak się prezentują. Z tyłu mają taką koronkę, są całkowicie przeźroczyste, a z przodu są wpół przeźroczyste, wpół nie. I mają taki bardzo długi rękawek, fajnie się je nosi, bardzo wygodne i zdradzę Wam sekret. Widziałam te body w Intimissimi i w Yamamay i w różnych innych sklepach takich z bielizną intymną i kosztowały około 50, 70, 80 euro. Nie chciałam wydawać tylu pieniędzy ze względu na to, że są to rzeczy, które ubierasz raz na jakiś czas. Są seksowne na takie rzadkie okazje, że tak powiem. Nie chciałam wydawać wielu pieniędzy i poszłam do sklepu. Mamy tutaj taki w centrum handlowym sklep Chińczyków i dużo osób się tam u nich ubiera, bo są naprawdę fajne jakościowo rzeczy i kosztują o wiele taniej. No i właśnie za te body zapłaciłam 30 euro, co jest naprawdę świetną ceną. Niby, że jest to firma Dzedza Fashion, ale tak naprawdę można odkleić sobie tą niby etykietkę. No i już nie ma firmy. <laughs> Z body jestem bardzo zadowolona, świetnie mi się je nosi. Całkiem fajne są wyszyte, całkiem fajnie są wykończone. Na biuście też się fajnie prezentuje, bo tak daje efekt widać, nie widać. No ale jak już tam byłam w tym sklepie, to się też nie mogłam zdecydować, bo były dwa. Jeden był z długim rękawkiem i w ten właśnie kupiłam na noc sylwestrową. I drugi to był taki troszeczkę bardziej seksowny, że tak powiem. To już jest taka bardziej bielizna, ale uważam, że w lato albo pod na przykład taką marynarkę wpółsportową też świetnie będzie wyglądać. To jest body drugie, które jest całe zrobione z koronki. Z tyłu, nie wiem, czy to widzicie, Są takie plecy otwarte i takie gumeczki, i więc jak je ubierzemy, to będą całe plecy gołe z tymi sznureczkami, nie można już chyba stanika pod to ubrać. Całkiem nieźle wykończone, ta koronka tutaj idą rękawki tak troszkę niżej. Dekoltu z przodu nie ma, jest tylko siateczka tutaj między piersiami i będzie to dobrze wyglądać, bo tu też będzie robił efekt widać, nie widać. I za te body zapłaciłam, <laughs> nie widać tu ceny, ale też około coś 19 euro za te i jestem całkiem zadowolona z nich. Mają tu jakiś wisiorek, coś niby złotego i powiem Wam, naprawdę niezła jakość. Ale jak już się zaczęły promocje, to poszłam też to sobie do Intimissimi, bo zapowiada się weekend romantyczny z moim mężem. Nie wiem tylko kiedy i na ile, ale nie wiem gdzie. I powiedział mi mąż, że póki nie dostanę biletu w dzień wylotu do ręki, to nie będę wiedziała, gdzie lecimy. Mój mąż robi mi takie niespodzianki raz w roku. Ja bardzo je lubię, bo to są takie nasze chwile romantyczne, kiedy potrafimy oddzielić się od całej rzeczywistości, przestać myśleć o dzieciach, o wszystkim innym, o pracy i staramy się wtedy tak zadbać o nasz związek, o naszą intymność. Wtedy mile spędzamy ze sobą 3 dni. Postanowiłam na tą okazję kupić sobie coś takiego bardziej fikuśnego. No i nie mogłam nie skorzystać z okazji w Intimissimi. Zobaczyłam te body. Kupiłam je ze względu na to, że będzie świetnie też wyglądało w lato. Ma takie złotawo-jedwabne wykończenie. To już jest takie bardziej przykryte, więc na pewno można to ubrać jako taką bluzeczkę na jakiś taki wieczór w lokalu czy gdzieś. Na pewno będzie świetnie się prezentował właśnie jak pojedziemy. Nie wiem gdzie, nie wiem, czy tam będzie zimno, czy to będzie ciepło, czy nie. Za tą piżameczkę normalnie w pełnej cenie zapłaciłabym 70 euro, a ja za nią zapłaciłam 50 ze względu na to, że była przeceniona tylko 30%. Tak się prezentuje. Może jak ją ubiorę i będzie okazja, to zrobię pstryknę zdjęcie, może nie całkowicie, bo to tak bardziej już wpada na intymne, ale jak już tak z jakąś ładną spódnicą albo z ładną marynarką na górę, na pewno świetnie się będzie prezentował i wrzucę Wam zdjęcie. No i oczywiście zadbałam też o to, by kupić sobie jakieś tam majteczki, takie na co dzień, bez żadnych szwów, bez tego miejsca, gdzie uwiera, bo lubimy takie majteczki wygodne do pracy. A drugie to są takie już bardziej fikaśne, jakieś takie bardziej całe z koronki z tyłu. Wyglądają na bardzo duże, ale nie są takie duże, bo one tak fajnie na pupie, że tak powiem, opatulają naszą pupę tą koronką i wtedy to będzie tak bardzo seksownie wyglądać. Bardzo fajne, z takimi malutkimi, świecącymi się kamyczkami.
To tyle, jeśli chodzi o ubrania. Mamy jeszcze dużo nowości, jest torebka, jest zegarek, jest takich dużo seria. Są ciuszki dziecięce, więc jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam Was na kolejny mój filmik, który za niedługo się pojawi. I pamiętajcie, by dać kciuk w górę i żeby zapisać się na moim kanale, jeśli filmik Wam się podobał. Pozdrawiam Was serdecznie i napiszcie mi pod spodem, jeśli jest coś, co Was urzekło. Jest coś, co Was urzekło. Pozdrawiam Was serdecznie jeszcze raz i do następnego filmiku.